Uff, dobra.
Witamy z powrotem.
Jestem.
Okazało się, że kontrakty, które kupiliśmy tak intensywnie w poprzednim odcinku, są kontraktami dla menadżera, więc mamy przynajmniej na przyszłość. Ale niestety mamy mały problem, bo chyba komuś się kończy kontrakt.
Jak zwykle coś nie tak i nie po naszej myśli.
Tak, dlatego mamy nadzieję, że znajdziemy coś za 36 monet.
No można grać bez zawodnika?
Nie. Chyba nie, nie wiem. Gdzie jest?
No to co mam zrobić, jak nie mam zawodnika?
Szukaj rozwoju chyba tak?
Nie wrzuci nam jakiegoś takiego, wiesz, bardzo, bardzo złego?
Brązowy.
Z automatu?
Myślę, że chyba nie będzie. My będziemy musieli sprzedać jednego, tak, za 200. Za 200, więc musimy sprzedać tych, które nie będą nam potrzebne, więc...
A, no tak.
Tych dwóch z tego.
Wyprzedaż.
Shong Bangkok. Tylko że nie wiem, czy szybka sprzedaż. 17 monet. Nie za wiele to nam dało. Szybka sprzedaż. Ile mamy monet? Jeszcze chyba mamy coś takiego, jakieś karty. Nie wiem, jak te karty można sprzedać w sumie. 72 monety, brakuje nam jeszcze 130.
Uhuhu.
A czekaj, a jak mogę... O, czekaj, szukaj kontraktów.
Może będzie jakiś bardzo, bardzo tani, przynajmniej na jeden mecz.
150, 150, no najtańsze to są za 150, no.
150. 80 brakuje.
To jest cena wywoławcza też nawet, za 200 jest. Zakup teraz, więc potrzebujemy 200. Jeszcze 130. Mamy jakieś karty, nie wiem, jak to możemy sprzedać, może jakoś w klubie? A tak, tu było, będzie można sprzedać.
No ja tu nigdy nie byłem.
Trofea, Anglia, Szwecja.
<laughs> Ty głównie operujesz.
Mam jakiś stadion.
Sprzedaj stadion.
Nie może. Nie mogę. Mamy jakąś piłkę. Aktywna.
Ale panowie, przyszły trening gramy bez piłek.
Mamy je narostowe. O!
<laughs>
O! Mamy jakieś karty treningowe, te kontrakty menedżerskie, 2 złote. To jest za 12, to nie. Zobaczymy, po ile będziemy mogli ewentualnie sprzedać kontrakt. Za 32.
Słabo.
Za mało. Treningowy za ile? 3.
O ja pierdzielę. No chyba nie pogramy. <laughs>
Musimy jakiegoś złotego zawodnika z sprzedać, żeby mieć na kontrakt, plus kupić jakiegoś brązowego zawodnika.
Ja pierdzielę. Bez sensu. Tyle kupowania, nie?
I tego kupimy zaraz z powrotem. Co powiesz na Aleksandro? No poczekaj, może zobaczymy, kogo mamy.
Zobacz, ile kosztuje, nie?
Mamy środkowych pomocników, więc musimy sprzedać tego, którego kupiliśmy w ostatnim odcinku lub w przedostatnim odcinku.
<laughs> Tu sobie pogra chłopak.
Tak, zobaczymy, ile oni w ogóle są warci. 320.
A może zobacz, ten brązowy chociażby, czy będzie tańszy.
No będzie za 30.
Aha, już powiem.
Już sprzedaliśmy dwóch brązowych przecież.
Bramkarza mamy nowego, nie?
Ale mamy dwóch w sumie, więc może jeszcze dwóch na ławce. 99. Ciągle za mało i tak. Musimy sprzedać jakiegoś złotego.
Damn it.
312. Sprzedajemy tego, przykro mi. Czekaj, oni możemy go wywalić właśnie z ławki i zagrać bez niego? Chyba nie.
No, musisz mieć ludzi. Ludzi w sobie.
Dobrze nam idzie. Ups.
Ogarniamy.
Dobra, nara. Może sędzia nie zauważy, że jest za mało. Gadam. Dobra, no to którego?
No, dawaj tego Muzina.
Rasista.
Mamy na jego miejsce w razie czego, czy nie?
No, ktoś się znajdzie.
Jest tam środkowa pomoc. Taki uśmiechnięty.
Henderson chyba wejdzie.
<laughs> Wylatuje.
Tylko że musimy teraz kupić jednego z zawodnika i kontrakt.
Tak, wiem. Ale mamy kasę na szczęście.
Kurwa! <laughs> Przecież mieliśmy kontrakty, to złote. <laughs> Jej, możemy zagrać mecz! Co prawda w bardzo idiotycznych okolicznościach jak zawsze. Y? Jest.
Jestem.
Dobra.
FX Pro, koleś miał Pro.
Dobra, boję się. Jest na pewno, niech zgadnę, złoty team cały? Balotelli, który ostatnio narobił tyle problemów. Na szczęście wtedy nam się udało wygrać.
Nie ma takiego super zgrania na szczęście.
Tomek, my też nie, a wygrywamy. Więc to jest problem. <laughs> To nie, jak widać, to nie świadczy o niczym.
Widzę, że trochę się boisz.
Jesteś niebieski.
Spoko, i tak będę musiał mi to tłumaczyć.
Debiut Flurmlala. Schodzę Cardozo. O!
Aj, za mocno.
Czekaj, cofnę na defensywny, nie ma co ja tutaj, wiesz.
Mhm, tak, nie ma co szaleć. Nadążam za meczem.
Nie, myślałem, że podałeś na krótko, chciałem cię jebnąć.
Wyszło na to samo.
Nie, bo przynajmniej nie wyszedł sam na sam jeszcze, nie?
No, just kidding.
Zamknij ryj. Ty nie umiesz żartować.
Ty kurde, nie umiesz się śmiać w ogóle z żartu. Ty nie umiesz, nie rozumiesz żartu.
Bum! Dobrze.
Okej.
Schodzę.
Jaki kurwa jebany szybki jest.
Dobra, ja go znajdę.
Mhm. Jak tam ci idzie?
Trzymam go cały czas.
Mhm. Świetnie podanie. Przez środek. Gdyby nie Losl, to by było już po naszym. Po nas.
Tak, bo taka szła petarda.
Po naszym. O fuck! Losl, nasz transfer. Podaj.
A jak długo tam się ociągał?
Aj.
Aj, aj, aj.
Musimy trochę...
A myślałem, że jeszcze się odegra.
Właśnie też myślałem, że znajdę. O. Trzymałem kurwa najście i sobie poszedł.
A? No mam ją, mam ją. No Jesus, oni są silni.
No bo są silni, no. Ma lepszy team, no. Nie ma co, wiesz, co ukrywać nawet tego. Więc musimy sprytem, a nie siłą przejść. Widzisz, o tak w ten sposób. Tak, dokładnie w ten sposób. O to mi chodziło. Dobrze, o to chodziło.
Schodzę. A, dobra. Strzelasz.
Aj!
Sprytny strzał.
Cardozo!
<laughs> Boże, jak on biega.
Kurwa jebany szybki. No ja pierdolę. Jaki fuks. Jeee, w ogóle... Oczywiście to przeszła przez mojego jak kurwa w masło.
Kurwa mać. <laughs> A szkoda, że jesteś wolny, no wiem, wiem.
Tylko że to jest ten najgorszy, więc...
Ale może strzelić. Może trafi. Nie.
Mhm.
Nie. Nie.
Aż podaję, kurwa. Jezu, Losy będzie bohaterem meczu, kurwa.
Zapracował.
Jesus Christ.
Uwaga, jeszcze nie koniec.
Jezu. Nobody knows.
Co tam się dzieje, panie? Co tam się dzieje?
Nieważne, dobry jest remis.
Chłopak tam biega uparcie tam blisko. Może zabiorę mu tę piłkę, może zrobi taki błąd. Jak to Tomek zwykł robić kiedyś. Masz to nagrane, wiem.
Nie widać faworyta, to dobrze.
Przyznę.
Przecież widać nas, mamy kamerę, o co mu chodzi. Ten Szpakowski, kurwa, nigdy nie powie tego, co powinien.
To my. Faworyci. Chłopak nie wie, co się dzieje. Musi to przemyśleć.
I to jest to, co wymyślił.
Prześmiać się i pobluzgać, że kurwa, że tyle sytuacji miał i nie trafił.
<laughs>
O, fuck, ile tutaj kurwa ich jest.
O, szybko, bo mnie nadchodzi. Rogers, królik Rogers. I prosto.
Dobrze.
Wypuść. A, dobra.
Czemu biegłeś na spalonym, kurwa?
Nie no, zszedłem, bo...
Nie miałem cię jak podać. O kurwa, ale zjebałem teraz ja. Chciałem się podrapać i wybiegł. Moja bramka, to jest na mnie. Chciałem się podrapać akurat i w momencie jak kurwa ten. Nie tam podał, spoko.
Kurde mać.
Tomek w formie.
No dobrze, bramkarzem wyszedł.
<laughs> No ale nadal ty doszedłeś do strzału. Strzał to bramka. No.
No średnio tak się nie kończy. Fuck.
To twoja dynia była?
Fuck that.
Nie wiem czemu technicznie tym Rogersem chciałem kurwa strzelić.
Ma Skolsa nawet.
Spoko, może zawału dostanie na boisku.
A dwójką sobie spokojnie przełazi cały środek.
Jest silniejszy, no.
Może go wyrzuci.
Tak jak ładnie przycięło. No i tak jak wyrzuci, to i tak wygrywa, więc...
<laughs> Dzięki. Kurde, Luzel to tam szaleje na tej linii bramkowej.
Szkoda, że nie zaszalał wtedy, kiedy traciliśmy bramkę. I 2-0. Nie.
Mamy Lusla.
O fuck. Dobrze.
Ależ podanie.
Kurwa mać. Wcisnąłem jeszcze przed przyjęciem. 3 kroki kurwa z nią zrobił. Mimo że powinien kurwa strzelić już dawno temu. W ogóle nie wiem czemu jak na przykład jak wciskam dynię, to moi w ogóle nie skaczą do tych dyń. Po prostu biegną i nie mogę się zmienić od 10 minut. No ale będzie... O, go. Jezu, ja pierdolę, on powinien z nami 7-0 wygrać. Jezu, człowieku, może po prostu ją wybij.
<laughs> Głowę. No ja pierdolę i zjebie.
Tomek, czemu, kurwa, czemu? Czemu ty się łapiesz na to od 10 lat? Koleś i wciśnie wyjście chwilowo, a ty już, kurwa, lobujesz. Ja pierdolę, miałeś sam na sam i, kurwa, nie potrafiłeś nawet podejść. Jej meczowa piłka, kurwa, zobacz jak się robi, kurwa, strzały. Widzisz? Tak się, kurwa, jej wykańcza akcja, a nie, kurwa, z połowy loba, jak bramkarz w bramce stoi. Nie zawsze można. No. Czemu zawsze pierwszy mecz musimy spierdolić, kurwa?
Mam nadzieję, że nikomu się nie kończą kontrakty teraz, naprawdę, przynajmniej raz. Co? No come on, no.
Katamarka. Zgranie 92.
Ja pierdolę, za każdym kurwa razem. Już od dawna nie trafi... Nie no, w poprzednim odcinku trafiliśmy. <laughs>
No chyba wygrywaliśmy z takimi. Ale pozycję
Tak. I powiedz to nam 3 minuty temu. <laughs> Jak wygrywaliśmy 0-2.
po pierwszym meczu zawsze nam napiszą.
No już zagraliśmy pierwszy mecz wcześniej.
Torres nie w tą stronę. O, <laughs> okej, się kapnął. Olsz.
Tomka, przyjęcie, jeszcze kurwa drugie przyjęcie, dwa przyjęcia zjebane z rzędu. Nie pytam, nie pytam. Trzeba było i poczekać przynajmniej chwilę, niechby się rozstawili. No i co z tego, kurwa, no.
Nic zabawne to było.
Nie, jej nie dla mnie, dla mnie zabawne są wszystkie twoje straty w tym meczu. No po tobie akurat wykończenie akcji bym się nie spodziewał. W złą stronę. <laughs>
Dobrze. Skręciłem.
No ale właśnie o to chodzi, że trzeba w te miejsce, bo inaczej jest, wiesz, źle. Później już nie odnajdziesz tego miejsca, tego złotego środka. Trust me, I know.
Jeden celny strzał, nie jest źle.
Ich, nasz trzy. I co z tego? Proszę, niech sobie pójdzie i dostaniemy te 3 punkty, dostaniemy 500 monet.
<laughs> Idź sobie.
Najśmieszniejsze jest to, że jak teraz kogoś zmienimy, to pewnie mu się skończy kontrakt.
Albo zażąda. Trener chce grać więcej.
Tomek to nie menadżer, spokojnie. Może nie mam poczucia humoru, ale wiem, jak się gra. O, właśnie. Coś ty kurwa wcisnął znowu lob? Czy wcisnąłeś lob, Tomek?
Nie.
To co?
Wcisnąłem dośrodkowanie.
Do kogo?
No do kolesia, który był z przodu.
Musisz być na wysokości na pola i karnego, żeby dośrodkować, a nie przed. Na wprost bramki. Ja pierdolę, kurwa, ja cię muszę uczyć grać od początku FIFA chyba, od nowa.
Nie.
No, nie wiem, dlaczego tak wcześnie podałeś. Mogłeś na luzaku, kurwa, podejść. Czemu ty rozgrywasz wszystkie akcje, kurwa, w tym pasku?
No, mogłeś.
Jak powinieneś w tym? Co miałem zrobić, jak trzech obrońców miałem dookoła siebie?
Idziesz sam. Nie, nie ma. Dobra, już jest. Kurwa, Tomek, naprawdę, mam ochotę wyjąć nóż i bić go, kurwa, w szyję. Ile sytuacji ty musisz mieć sam na sam, żeby przynajmniej jedną z nich wykorzystać, kurwa. Ja, kurwa, nie mogę w to uwierzyć, kurwa, Tomek. I co z tego, że ci podam znowu, kurwa. Już wolę, kurwa, strzelić z byle jak, bo i tak wiem, że to nic nie przyniesie, kurwa.
<laughs> Nie wyjął jeszcze noża.
Pięknie. Kurwa. 1 na 10, kurwa.
Kaszmato.
I tak cudem, kurwa, weszło.
<laughs> Jakiś śliczny.
Świetna taktyka, mieć 10 sytuacji sam na sam i wykorzystać jedną. <laughs> Szpakowski wie, co mówi.
Może jakiś defensive.
Jest defensive od początku meczu, kurwa. Zawsze jest i defensive. U nas, bo wiemy, że musimy mieć zdecydowanie więcej sytuacji niż przeciwnik, żeby wygrać. Nienawidzę, kurwa, Sturridge'a w FIFA, jest kurwa za silny. Przychodzi, kurwa, każde, wiesz...
Ach, wyczucie.
Świetnie. Kurwa. Chciałem ci podać, ale wybiegłeś na spalonego.
No, dzięki.
O. Mała i piąteczka za kurwa za sytuację twoje.
Strzeliłem bramkę.
No, kurwa Tomek, gdybyś już z tego nie strzelił, to naprawdę bym poszedł po nóż. No i spokojnie. Ale w następnym odcinku wystąpię sam. Lusel drugi raz z rzędu bohaterem meczu. Nie wiem, czy to dobry znak. Ale... Nie, awansowaliśmy wyżej. Jeszcze jedne 3 punkty mamy mistrzostwo. Mamy 866 punktów. Spójrzmy na skład.
Za mało kasy. Jak możecie przelejcie, zróbcie przelew.
Właśnie może... A zobaczmy w ogóle, jak wyglądają.
Gel.
Ciekawe, gdzieś na pewno to jest i na ile jeszcze meczów mają kontrakty te chujki.
<laughs> Teraz co mecz się nam będą kończyć.
Nie, bo w większości już przedłużyliśmy, nie? Widzisz to gdzieś?
Rozegrane mecze 4. Nie, tutaj nie ma. Też nie ma.
4 mecze i 4 bramki, nieźle.
Dobra, ale gdzie jest reszta?
No o co chodzi? Kupiony za liczba właścicieli. Rozegrane gry 13. Bramki. O co chodzi? Szczegóły gracza.
Co to było 2 na 11?
Kontrakt 7. O, dobra.
Gdzie to znalazłeś?
Tu 3 mecze.
A.
I Cardozo ma na 3 mecze, ten ma na 7, 4, 4. To są ci na rezerwie, więc ich jebać. 3 ma na losu, Maximo Pereira ma 6, 12, 10, 13, 5, 13, 7, 4. Więc mamy następne dwa mecze, możemy na luzaku sobie wziąć, zaoszczędzić na piłkarza.
Dobra.
Very well.